Szanowny Panie Prezydencie, Pani Marszałek, Wysoka Izbo. Na naszych oczach wykuwa się nowy porządek świata, świata po koronawirusie. Wiemy doskonale, że to, co dzieje się dzisiaj, będzie miało wpływ na Polskę, na Europę za pięć, za dziesięć lat.
Polacy i Żydzi na tych ziemiach to tysiącletnia tradycja współżycia dwóch narodów, dwóch kultur, często małżeństw, pokrewieństwa, przyjaźni, znajomości. Tysiąc lat wspólnej historii, tysiąc lat trwania razem w Polin, ziemi przyjaznej narodowi żydowskiemu. Polin, tu spocznij, tu jest przyjazne miejsce.
Pozostaje kwestia naszych surowców. Dlaczego nasze zasoby naturalne nie są wspólnym dobrem wszystkich obywateli? Ich wydobycie i sprzedaż przyczyniłaby się do znacznego zwiększenia bogactwa całego narodu. Dlaczego rząd wydaje koncesje zagranicznym koncernom górniczym, takim jak kanadyjsko-amerykański gigant Miedź i Copper Corporation, na wydobycie polskich surowców wartych biliony złotych? Same tylko złoża tytanu, wanadu i wolframu na Suwalszczyźnie są szacowane na osiem bilionów złotych. Dlaczego od trzydziestu lat nie wydobywamy tych surowców? I czemu tak naprawdę ma służyć przekop Mierzei Wiślanej? Amerykańskie wojska, witane w radosnych podskokach przez nasze rządy, rozlokowały się przypadkiem w miejscu, gdzie Polska posiada największe na świecie złoża tytanu i rud metali rzadkich. Kto ma być beneficjentem tych złóż, skoro rząd oddał te tereny pod jurysdykcję natowską, odbierając tym samym dostęp do tych surowców polskim koncernom? Czy rzeczywiście chodzi o to, aby do nowego portu w Elblągu amerykańskie tankowce przywoziły skroplony gaz, za który słono płacimy, a wywoziły stąd cenne metale?
Jest to temat bardzo ważny, szczególnie dla wszystkich krajów, nie tylko dla Polski. Bo Polska jest takim krajem, który jest bardzo sowicie wzbogacony o nie tylko zasoby odnawialne, ale również zasoby konwencjonalne. Mamy olbrzymie zasoby węgla kamiennego, węgla brunatnego. Ale sama energia zawarta w wodach geotermalnych odpowiada trzydziestu czterem miliardom ton paliwa umownego. Tak jakbyśmy mieli do dyspozycji tyle ton ropy naftowej. Jest kilka powodów, dlaczego my mu- musimy i świat o tym pomyśleć. Otóż proszę sobie wyobrazić, że w ciągu ostatnich dwustu lat ludzkość zużyła ponad pięćdziesiąt procent zasobów odnawia-, zasobów przyrodniczych. Czy to jest dużo? No, jeżeli przedstawimy wiek kuli ziemskiej, która sobie liczy cztery miliardy sześćset milionów lat w skali roku, to w tym modelu jedna sekunda odpowiada stu trzydziestu czterem latom. No za profesorem Aleksandrowiczem. Czyli w ciągu następnej półtorej sekundy my możemy, jako świat, ludzkość świata, zużyć wszystkie zasoby przyrodnicze, w tym energetyczne. Oczywiście Polsce, Polska jest chyba jedynym krajem, który ten problem nie grozi, bo mamy, mamy pod dostatkiem te zasoby. Ale dlaczego nie korzystać z tych zasobów wód geotermalnych i energetyki geotermicznej opartej na energii gorących skał? Są takie miejsca w Polsce, gdzie na głębokości sześciu kilometrów mamy trzysta pięćdziesiąt stopni. Czyli układ, który też jest w Polsce opracowany, jestem jednym z autorów takiego układu, można zainstalować w takim źródle ciepła i otrzymywać parę przegrzaną. Oczywiście cała Polska, trzy czwarte, może nawet pięć czwartych, oprócz północnego wschodu, gdzie nie ma wód geotermalnych, ale za to tamten obszar jest bardzo bogaty w rudy tytanowe z pierwiastkami ziem rzadkich. I to jest kolejny, kolejny atrybut, którymi możemy dysponować, bo te rudy skończyły się ich, ich eksploatacja na Uralu i tak samo w Szwecji czy w Norwegii. Dlaczego, dlaczego my jesteśmy krajem tak uprzywilejowanym? Proszę Państwa, jesteśmy jedynym krajem w świecie, który leży na takich czterech platformach. Prekambryjska platforma wschodnia, tu są Warescydy, e, Kaledonidy w środku i Alpidy. Taki układ jest gwarantem naszych olbrzymich bogactw. I nie jest prawdą, że Polska istnieje dzięki Unii Europejskiej. To Unia Europejska może istnieć dzięki Polsce. Jesteśmy krajem bardzo bogatym. Poza tym nasza historia sięga osiemnastego wieku przed Chrystusem, kiedy był pierwszy król Lecha, Lech Pierwszy Wielki.
Stąd wzięły się powiedzenia potem Polach, czyli po Polachu, prawda, Polak. Ale myśmy się nazywali jeszcze do szesnastego wieku Lechistanem, Lechią, od imienia pierwszego króla. Proszę Państwa, historia nasza jest bardzo głęboka. No, przykro, że jesteśmy w sytuacji takiej, gdzie w ciągu dwudziestu ośmiu lat ostatnio wszystkie rządy sprzedały naszą polską gospodarkę za dziesięć procent wartości. Jak ten rząd ma cokolwiek zrobić, jeżeli nie ma pieniędzy, jeżeli nie ma dotacji? Profesor Poznański z Uniwersytetu Seattle nazwał to obłędem. Pierwszy przypadek w świecie, kiedy rządy sprzedają własną gospodarkę.
Dorobek własnego narodu.
Tak. I, i do tej pory my tutaj tego... Oczywiście w tym, w tym partycypowały wszystkie te rządy po okrągłostołowe, po układzie Magdalence. Nie powinno tak być. Tak. To jest właśnie przykład naszego olbrzymiego bogactwa.
I trzeba tych ludzi rozliczyć.
<laughs>
Według głównego geologa kraju, a nie według pana Krzysztofa Tytko, według głównego geologa kraju, Polska jest najbogatszym krajem w Unii Europejskiej per capita. My mamy całą tablicę Mendelejewa, która zalega w polskiej ziemi. Wynika to ze szczególnego położenia geologicznego. To jesteśmy w strefie dwóch płyt tektonicznych i tak się złożyło, że matka natura nas tak bogato obdarzyła naszymi bogactwami naturalnymi, które rządy w okresie transformacji przekazują obcym kapitałom. Nie ma w Polsce rządu, który służy polskiemu narodowi. Każdy rząd ślubuje wierność temu narodowi, a, a właściwie jest, jest, działa na szkodę kraju. Wie pan, przecież to by powiedział nie Krzysztof Tytko, tylko pan Morawiecki. We are foreign owned country. My jesteśmy kimś kupionym z zagranicy, tak? Szymon Peres, prezydent, prezydent Izraela, kiedyś powiedział, że my to, co robimy, to wykupujemy Polskę i to, co Polacy powinni wiedzieć, to tylko to, co się stało w Jedwabnym i Polak nie musi nic innego wiedzieć, tylko wystarczy mu, że Polacy rozprawili się z Żydami w Jedwabnym. Oczywiście, co jest wielką nieprawdą.
Szanowni Państwo, zatajone przed Polakami bogactwa naturalne Polski, mowa o bilionach złotych.
Aktualnie nasza gospodarka w największym stopniu opiera się na wydobyciu węgla oraz usług. Rzeczywistość jednak jest zupełnie inna. Złoża metali w okolicach Suwałk, tytan, wanad, żelazo i metale ziem rzadkich, zasobność półtora miliarda ton. Wartość samego tytanu przekracza jeden bilion dolarów. No ja się nie dziwię, dlaczego wojska NATO i wojska amerykańskie są właśnie w okolicach Suwałk. Przywieźli tam spychacze, koparki i dodatkowo będzie przekop Mierzei Wiślanej, chyba dlatego, żeby bardzo szybką drogą mogli wywozić cenny tytan do siebie. Polska akurat jest takim krajem, która ma dziewięćdziesiąt procent zasobu tytanu na świecie, a na pozostałych kontynentach świata jest tylko dziesięć procent tego cennego kruszcu, który niewątpliwie jest potrzebny do nowoczesnych technologii, tak samo jak do technologii kosmicznej. Mamy gigantyczny majątek, który jest ukrywany od dziesiątek lat przed Polakami. cztery i pół miliona złotych na czterdzieści pięć milionów Polaków. Każdy z nas, jeden, czy mały, czy duży, czy kobieta, czy mężczyzna, czy mieszkający w Polsce, czy poza Polską, może otrzymać jeden milion euro. Tyle są warte nasze zasoby schowane w naszej słowiańskiej ziemi.
Ta z kolei inwestycja ma za zadanie uniemożliwić dalsze szantażowanie Polski przez Federację Rosyjską. Rosja ma bowiem narzędzia faktyczne oraz prawne do tego, aby uniemożliwiać Polsce korzystanie z pełni naszych praw do naszego terytorium. Myślę, że niewiele na ten temat w ostatnich czasach słyszeliśmy, choć dyskutujemy na temat przekopu Mierzei Wiślanej. Te narzędzia to kontrola nad Cieśniną Pilawską, czyli jedyną drogą łączącą Morze Bałtyckie z Zalewem Wiślanym, która znajduje się ta cieśnina na terytorium Federacji Rosyjskiej. A także drugie narzędzie to umowa, narzędzie prawne, zawarta między Donaldem Tuskiem a Władimirem Putinem pierwszego września dwa tysiące dziewiątego roku w Sopocie. Tu widzimy. Tą umową podpisał się Donald Tusk, dziś partyjny przełożony Rafała Trzaskowskiego, bo jest szefem Europejskiej Partii Ludowej. Przekopanie Mierzei Wiślanej jest więc jasnym interesem Polski dotyczącym bezpieczeństwa, suwerenności, a także możliwości korzystania z własnego terytorium.
Jeżeli teraz dojdzie do przekopu Mierzei Wiślanej, Jeżeli te statki, które będą przepływały po nasze zasoby naturalne, będą wywożone z okolic Elbląga, czy gdzieś tam dalej, dokąd tylko będą mogły te statki wpłynąć i to wywieźć, czy barkami, czy też... Proszę Państwa, ta inwestycja nie służy, żebyście sobie jachtami tam wpływali, żebyście sobie na desce pływali. To też, że tak może w międzyczasie, jak statki, które będą wywoziły i będzie chwila wolna, to sobie przemkniecie może. Wy się zastanówcie, czemu służy taka inwestycja. To chodzi o zasoby, które są na Suwalszczyźnie, bo przecież do tej pory, żeby skorzystać i dopłynąć do Elbląga, to musieliby na przykład amerykańskie korporacje, które się tym będą zajmowały, bo prawdopodobnie to one chodzi, musiałyby wystąpić o zgodę do Rosji. Nie dostaliby, prawda? Bo Rosja też kiedyś w jakimś stopniu blokowała nasze zasoby. I nie korzystaliśmy z tego, ale oni nam tego nie wzięli. A teraz, żeby się pozbyć korzystania z terytorium rosyjskiego, przekopali, przekopują na chwilę obecną to mierzeją. I żałuję tylko, że y, Trybunał Europejski tą sprawą też się nie zajmie, nie, nie stanie w obronie, jak gdyby obronie naszej gospodarki, naszego społeczeństwa, naszego narodu. Przecież Europa tak głośno krzyczy w wielu rzeczach, dlaczego to tej inwestycji. Oni tam niby próbują, ale wielkiej krzywdy inwestorom tam nie robią. Proszę Państwa, żal patrzeć na to, że wy nie rozumiecie, czemu służy ta inwestycja. Proszę Państwa, to jest typowo antypolska i bardzo ciężka inwestycja. Zapłacimy za to niesamowitą cenę. Tym, tą inwestycją wyjadą nasze bogactwa na otwarte morze i dalej.
Jeżeli jakikolwiek redaktor jest zainteresowany jeszcze, sprawa jest na kilkaset miliardów, potencjalnie kilkaset bilionów złotych. My też, tak, tak, przepra- to przepraszam, to ja przepraszam. Aha, to przepraszam, nie wiedziałem. Panie pośle, minuta?
Ja teraz przepraszam bardzo.
trzydzieści sekund? Witam serdecznie.
Pogadamy później, pogadamy później potem.
O której możemy się umówić?
Ja po, po głosowaniach jakoś. Będziemy mieli głosowanie, przerwę głosowania. Czyli wieczorem.
A, ale koniecznie przed tym głosowaniem. Koniecznie.
Może gdzieś tu będę, teraz już ja niestety lecę.
Pani poseł, mamy taki problem tutaj w tym Sejmie, że nikt z nami nawet jako z dziennikarzami nie chce rozmawiać. A komu dostarczyć informacje o tych zasobach tutaj, jeszcze przed głosowaniem? Przesłaliśmy, tylko nikt nam nie odpisał. Wszystkim wysłaliśmy. O co tu chodzi?
Ale my jesteśmy po prostu Polakami, obywatelami, ale nikt nie odpisał, ani jeden. Dlaczego? A przekazaliśmy do klubu poselskiego, żeby do rąk własnych. Przed, to było w poniedziałek. Nie dostała pani nic? Ja wiem, pani poseł, ja, ja bardzo szanuję. To jest bardzo logiczne, to co pani mówiła. Ale społeczeństwu czemu nikt nie mówi? Dziennikarze też nie chcą o tym mówić. Dlaczego? No ale koalicja też nie chce mówić o tym?
Czy macie świadomość, że ta nowelizacja dotyczy złóż miedzi wartych może nawet dwieście pięćdziesiąt miliardów złotych? Czy macie świadomość, że ten projekt łamie zasadę, że prawo nie działa wstecz? Taka była opinia wasza. Czy macie świadomość, że on nie powstał w Sejmie, tylko w Departamencie Koncesji w Ministerstwie Klimatu? Czy nie uważacie, że w związku z, z powyższymi faktami należałoby jednak sprawdzić, czy nie doszło tutaj do nielegalnego lobbingu, a może nawet korupcji?
Brawo.
Firmy zagranicznej z Kanady, a nie stoicie, nie stoicie po stronie K G H M-u, w którym macie udziały. Dziwi mnie to. Dlaczego? Dziękuję bardzo. Proszę Państwa, jedenastego lipca dwa tysiące czternastego roku rząd P O P S L uchwalił zmianę prawa geodezyjnego i górniczego.
To, co ta pani robi, to jest tylko gierka polityczna. To jest mowa trawa, to jest papka.
Zawierała ona retroaktywny przepis, który wygaszał wszystkie wnioski koncesyjne trzy miesiące do tyłu od dnia wejścia w życie tej ustawy. Nie można w ogóle stoczyć postępowań koncesyjnych, więc jest dokładnie odwrotnie niż to, co Państwo mówią.
Takie są zasady.
No ta pani kłamała teraz, ta pani kłamała.
Tak jest. No i teraz zobaczcie, zbrodnia na narodzie polskim. Bo to jest zbrodnia.
Karnie wszyscy pisowcy, dwieście trzydzieści dwa pisowców, dwieście trzydzieści dwa głosy.
Hańba! Tracą czas na dwa miliardy, kiedy tu chodzi o biliony. No to jest hipokryzja i draństwo.
Jeśli mówimy w tej chwili o bogactwach naturalnych, to w każdym kraju, czy to, to się chroni najbardziej, bo to są bogactwa obywateli tego kraju, tego narodu. I nie może być tak, żeby dawać koncesje firmom zagranicznym po to, żeby później mogli eksploatować i praktycznie nie, państwo polskie nie ma żadnej kontroli nad wydobyciem tych bogactw. A naród mógłby żyć dzięki tym bogactwom po prostu w rozkoszy.
Kochani, to jest tak istotne, to jest nasza przyszłość. To jest jak gdyby zero naszego zadłużenia. Nie mielibyśmy żadnych zadłużeń. Żadna ustawa cztery cztery siedem. To jest nieporównywalne do niczego. I proszę zobaczyć, kilka minut tylko na to, tak jakby to było nieistotne, nieważne. To nie jest propolskie działanie. Dziś, jeżeli jest to prawda, tak samo dotarła do nas wiadomość, że chyba pięć G nie jest, jest zabronione w Szwajcarii, tak? A u nas to jest, proszę Państwa, smażą nas, robią co chcą. I jeszcze mają y, zwolenników, którzy twierdzą, że faktycznie to nie jest szkodliwe.
Roboty.
Economic hitman.
Część druga. Naród można podbić i zniewolić na dwa sposoby. Mieczem lub zadłużeniem.
We economic hitmen really have been the ones responsible for creating this first truly global empire.
My, ekonomiści od brudnej roboty, przyczyniliśmy się do powstania pierwszych globalnych imperiów.
And we work many different ways.
Pracujemy na wiele sposobów.
But perhaps the most common is that we will identify a, a country that has resources our corporations covet, like oil, and then arrange a huge loan to that country from the World Bank or one of its sister organizations.
Wskazujemy państwa posiadające zasoby, na których zależy naszym korporacjom i załatwiamy im ogromne pożyczki z Banku Światowego lub innej organizacji.
But the money never actually goes to the country.
Pieniądze zamiast do kraju trafiają do korporacji, a one budują infrastrukturę, elektrownie, fabryki, porty.
Instead, it goes to our big corporations to build infrastructure projects in their country, power plants, industrial parks, ports, things that benefit a few rich people in that country, in addition to our corporations, but really don't help the majority of the people at all.
Wzbogaci się na tym garstka wybrańców i owe korporacje. Mieszkańcy kraju zyskają niewiele, państwo zaś zostanie z ogromnym długiem.
However, those people, the whole country is left holding a huge debt, such a big debt they can't repay it.
Zbyt dużym, by go spłacić, i o to chodzi.
And that's part of the plan, that they can't repay it. And so at some point, we economic hitmen go back to them and say, listen, you owe us a lot of money, can't pay your debt, so sell your oil real cheap to our oil companies.
Odwiedzamy taki kraj i mówimy, jesteście nam winni pieniądze. Skoro nie możecie ich oddać, sprzedajcie ropę naszym firmom za bezcen, pozwólcie zbudować u siebie bazy wojskowe, wyślijcie nam z pomocą armię, na przykład do Iraku, lub zagłosujcie po naszej myśli na sesji O N Z.
Allow us to build a military base in your country, or send troops in support of ours to someplace in the world like Iraq, or vote with us on the next U N vote. To have their electric utility company privatized and their water and sewage system privatized and sold to U S corporations or other multinational corporations.
Sprywatyzujcie sektor energetyczny i sprzedajcie go amerykańskim lub wielonarodowym korporacjom. Tak działa Bank Światowy i Międzynarodowy Fundusz Walutowy.
So there was that whole mushrooming thing, and it's so typical of the way the I M F and the World Bank work. They put a country in debt, it's such a big debt it can't pay it, and then you offer to refinance that debt and, and, and pay even more interest.
Wpędzają kraj w długi, których nie może spłacić, a potem oferują refinansowanie zadłużenia przy znacznie wyższym oprocentowaniu.
And you demand quid pro quo, which you call a conditionality or good governance, which means basically that they've got to sell off their resources, in, in, including many of their social services, their utility companies, their school systems sometimes, their, their, their penal systems, their insurance systems to foreign corporations.
Warunkowość i dobre rządzenie oznaczają wyprzedaż zagranicznym korporacjom zasobów naturalnych, firm użyteczności publicznej, szkolnictwa, systemu penitencjarnego i ubezpieczeniowego. To gigantyczny przekręt.
So it's a, it's a double, triple, quadruple whammy.
Iran, tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt trzy.
The precedent for economic hitmen really began back in the early fifties.
Ekonomiści od brudnej roboty pojawili się na początku lat pięćdziesiątych, gdy premierem Iranu został Mohammad Mossadegh, nadzieja demokracji nie tylko na Bliskim Wschodzie, ale i na całym świecie.
Democratically elected Mossadegh was elected in Iran. He was considered to be the hope for democracy in the Middle East and around the world. He was Time Magazine's Man of the Year. But one of the things that he'd run on and began to implement was the idea that foreign oil companies needed to pay the Iranian people a lot more for the oil that they were taking out of Iran.
Domagał się, by zagraniczne koncerny płaciły Iranowi więcej za irańską ropę. Uważał, że jego kraj miał prawo zarabiać na swoich zasobach.
The Iranian people should benefit from their own oil.
Dziwna postawa.
Strange policy. We didn't like that, of course.
Nie spodobała się nam.
But we were afraid to do what we normally would do engagement and send in the military.
Baliśmy się jednak interweniować militarnie.
Instead, we sent in one C I A agent, Kermit Roosevelt, Roosevelt's relative.
Wysłaliśmy więc agenta C I A. Był to Kermit Roosevelt, kuzyn prezydenta.
And Kermit went in with a few million dollars and was very, very effective and efficient.
Daliśmy mu kilka milionów dolarów.
And in a short amount of time, he managed to get Mossadegh overthrown and brought in the Shah of Iran to replace him, who always was favorable to oil.
Kermit okazał się bardzo skuteczny, doprowadził do obalenia Mossadegha i sprowadził do Iranu życzliwego koncernom paliwowym szacha, który przejął władzę.
And it was extremely effective.
Rewolucja w Iranie. Zamieszki w Teheranie. Oficerowie krzyczą, że Mossadegh się poddał, a jego dyktatura dobiegła końca. Ludzie wyszli na ulicę z portretami szacha. Iran wita szacha.
So back here in the United States, uh, in Washington, people looked around and said, wow, that was easy and cheap.
W Ameryce ludzie z zachwytem stwierdzili, jakie to proste i tanie.
So this established a whole new way of manipulating countries, of, of creating empire.
Znaleźliśmy nowy sposób na manipulowanie państwami i budowę własnego imperium.
The only problem with Roosevelt was that he was a card-carrying C I A agent, and had he been caught, the ramifications could have been pretty serious.
Ale Roosevelt był etatowym pracownikiem C I A. Gdyby go złapano, mielibyśmy kłopoty.
So very quickly at that point, the decision was made to use private consultants to, to channel the money through the World Bank or the I M F or one of the other such agencies, bringing people like me who worked for private companies, so that if we got caught, there would be no governmental ramifications.
Postanowiono więc wykorzystywać konsultantów, pracowników prywatnych korporacji, a pieniądze przekazywać za pośrednictwem Międzynarodowego Funduszu Walutowego. Gdyby nas złapano, wszystko rozeszłoby się po kościach. Gwatemala tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt cztery.
When Arbenz became president of Guatemala, the country was very much under the thumbs of United Fruit Company, the, the big international corporations.
Kiedy Arbenz został prezydentem Gwatemali, karty rozdawała tam United Fruit Company i inne korporacje.
And Arbenz ran on this ticket that said, you know, we <laughs> want to get the land back to the people.
Arbenz obiecał obywatelom zwrot ziemi. Po objęciu władzy zaczął realizować tę obietnicę.
And once he took power, he was he was implementing policies that would that would do exactly that, give land rights back to the people. United Fruit didn't like that very much.
United Fruit się to nie spodobało.
And so they hired a public relations firm, launched a huge campaign in the United States to convince the United States, the people, the citizens of the United States, the press of the United States, and the Congress of the United States that Arbenz was a so Soviet puppet, and that if we allowed him to stay in power, the Soviets would have a foothold in this in this hemisphere.
Koncern wynajął agencję P R i rozpoczął kampanię wizerunkową w Stanach, mającą przekonać Amerykanów, Kongres, rząd i media, że Arbenz jest sowiecką marionetką i że jeśli pozostanie przy władzy, Sowieci zyskają przyczółek na zachodniej półkuli. Wtedy podobna wizja budziła paniczny strach.
And, and that, at, at that point in time, was a huge fear on everybody's mind. There Red Terror, the communist terror. And so, to make a long story short, out of this public relations campaign came a commitment on the part of the C I A and the military to take this man out.
Rezultatem kampanii stała się wspólna operacja C I A i armii mająca na celu obalenie prezydenta.
And in fact, we did. We sent in planes, we sent in, we sent in soldiers, we sent in jackals, we sent everything in to take him out, and did take him out.
Wysłaliśmy samoloty, wojsko i szakali. Wszystko, czym dysponowaliśmy. I usunęliśmy Arbenza.
And as soon as he was removed from office, the new guy that took over after basically reinstated everything to the big international corporations, including United Fruit.
Jego następca przywrócił wcześniejszy stan posiadania międzynarodowych korporacji, w tym United Fruit.
Ecuador, for many, many years, had been ruled by pro-U S dictators, often relatively brutal.
Ekwador tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty pierwszy. Przez wiele lat Ekwadorem rządzili przychylni Ameryce brutalni dyktatorzy.
Then it was decided that they were gonna have a truly democratic election. Jaime Roldos ran for office, and his main goal, he said, as president, would be to make sure that Ecuador's resources were used to help the people.
Potem przeprowadzono demokratyczne wybory. Jednym z kandydatów na prezydenta był Jaime Roldos. Uważał, że zasoby naturalne Ekwadoru powinny służyć przede wszystkim obywatelom kraju.
And he won, overwhelming, by more votes than anybody had ever won anything in Ecuador.
Wygrał wybory spektakularną większością głosów i zaczął realizować swój program.
And he began to implement these policies to make sure that the profits from oil went to help the people.
Dążył do zatrzymania w kraju zysków z wydobycia ropy.
Well, we didn't like that in the United States.
Nie wzbudził tym entuzjazmu w Stanach.
I was sent down as one of several economic hitmen to change Roldos, to corrupt him, to bring him around, to let him know, you know, okay, you know, you can get very rich, you and your family, if you, if you play our game, but if you, if you continue to try to keep these policies you promised, uh, you, you, you're gonna go.
Wysłano mnie, żebym zmiękczył Roldosa, skorumpował go, ostrzegł i przemówił do rozumu. Powiedziałem, graj z nami, a ty i twoi bliscy będziecie bogaci. Realizując program wyborczy, stracisz władzę.
He wouldn't listen.
Nie posłuchał. Wkrótce zginął w zamachu.
He was assassinated. As soon as the plane crashed, the whole area was cordoned off.
Miejsce katastrofy samolotu zamknięto.
The only people allowed in were the U S military, someone from a nearby base, and some of the Ecuadorian military.
Wpuszczano jedynie personel pobliskiej amerykańskiej bazy wojskowej i ekwadorską armię.
When an investigation was launched, two of the key witnesses died in car accidents before they ever a chance to testify.
Krótko po rozpoczęciu śledztwa w wypadkach samochodowych zginęli dwaj kluczowi świadkowie, jeszcze zanim złożyli zeznania.
A lot of very, very strange things that went on around the, the assassination of Jaime Roldos.
Zamachowi towarzyszyło wiele dziwnych wydarzeń.
I, like most people who really looked at this case, had absolutely no doubt that it was an assassination.
Podobnie jak większość obserwatorów, nie mam wątpliwości, że to był zamach.
And of course, in my position as an economic hitman, I was always expecting something to happen to Jaime, whether it be a coup or assassination, I wasn't sure, but that he would be taken down because he was not being corrupted.
Spodziewałem się, że prezydentowi coś się przytrafi. Byłem pewny, że zostanie usunięty, bo nie dał się przekupić i odmawiał nawiązania z nami współpracy.
He would not allow himself to be corrupted the way we wanted to corrupt him.
Panama tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty pierwszy.
Omar Torrijos, president of Panama, was, you know, one of my favorite people.
Bardzo lubiłem Omara Torrijosa, prezydenta Panamy, naprawdę.
I really, really liked him. He was very charismatic. He was a guy who really wanted to help his country.
Miał charyzmę, chciał coś zmienić.
And when I tried to bribe him or corrupt him, he said, look, John, he called me Juanito.
Kiedy spróbowałem go przekupić, odpowiedział, posłuchaj, John, nazywał mnie Juanito.
He said, look, Juanito, um, I don't need the money.
A więc powiedział, nie potrzebuję pieniędzy, chcę, żeby mój kraj traktowano uczciwie.
What I really need is for my country to be treated fairly.
Niech Ameryka zapłaci za wszystkie szkody, jakie nam wyrządziła.
I need for the United States to repay the debts that you owe my people for all the destruction you've done.
Pragnę pomóc pozostałym państwom Ameryki Łacińskiej uwolnić się od waszej dominacji.
I need to be in a position where I can help other Latin American countries win their independence and, and, and be Free of this, of this terrible presence from the north who are exploiting us so badly.
Wykorzystujecie nas. Kanał Panamski musi znaleźć się w rękach mojego narodu.
I need to have the Panama Canal back in the hands of the Panamanian people.
Nie próbuj więcej mnie przekupić.
That's what I want. And so leave me alone. Don't, you know, don't try to, don't try to bribe.
Był rok osiemdziesiąty pierwszy, kilka miesięcy wcześniej zginął Roldos.
It was nineteen eighty-one, and in May, Jaime Roldos was assassinated.
Omar doskonale o tym pamiętał.
And Omar was very aware of this.
Oznajmił swoim bliskim.
Torrijos got his family together and he said, I'm probably next, but it's okay because I've done what I came here to do.
Zapewne mnie zamordują, ale dotrzymałem słowa. Kanał znów jest w naszych rękach.
I've renegotiated the canal.
Było to tuż po zakończeniu negocjacji z Jimmym Carterem.
The canal will now be in our hands. He just finished negotiating the treaty with Jimmy Carter. In June of that same year, just a couple of months later, he also went down in an airplane crash, which there's no question was executed by C I A-sponsored jackals.
Wkrótce potem zginął w katastrofie lotniczej spowodowanej przez agentów C I A. Śledztwo wykazało, że gdy Torrijos wchodził na pokład samolotu, jeden z ochroniarzy wręczył mu dyktafon z bombą.
Tremendous amount of evidence that was that one of Torrijos' security guards handed him at the last moment as he was getting on the plane a tape recorder, a small tape recorder that contained a bomb. It is interesting to me how this system has continued pretty much the same way for years and years and years, except the economic hitmen have got better and better and better.
Wenezuela dwa tysiące dwa. Ten system funkcjonował przez lata, zmieniały się jedynie metody działania. Aż do czasów Wenezueli.
Then we come up with, very recently, what happened in Venezuela.
W dziewięćdziesiątym ósmym prezydentem kraju został Hugo Chavez.
In nineteen ninety-eight, Hugo Chavez gets elected president, following a long line of presidents who had been very corrupt and basically destroyed the economy of the country.
Jego skorumpowani poprzednicy doszczętnie zniszczyli gospodarkę.
And Chavez was elected amidst all that.
Chavez postawił się Stanom Zjednoczonym.
Chavez stood up to the United States, and he'd done it primarily demanding that Venezuelan oil be used to help the Venezuelan people.
Żądał, by wenezuelska ropa służyła polepszeniu życia Wenezuelczyków.
Well, they didn't like that in the United States.
W Ameryce się to nie spodobało.
So in two thousand two, a coup was staged, which there's no question in my mind and most other people's minds that the C I A was behind that coup.
Kiedy w dwa tysiące drugim w Wenezueli doszło do przewrotu, było dla mnie jasne, że inspirowała go C I A.
The way that that coup was fomented was very reflective of what Kermit Roosevelt had done in Iran, of, of paying people to go out into the streets to riot, to protest, to say this Chavez is very unpopular.
Przebieg wydarzeń przypominał działania Kermita Roosevelta w Iranie. Opłaceni przez nas ludzie wyszli na ulicę. Demonstrowali, wszczynali zamieszki i twierdzili, że Chavez jest niepopularny.
Now, you, if you can get a few thousand people to do that in television and make it look like the whole country, and things start to mushroom.
Pokazanie kilku tysięcy takich osób w telewizji może sprawić, że cały kraj stanie w ogniu. Ale tym razem się nie udało.
Except in the case of Chavez, he was smart enough, and the people were so strongly behind him that they overcame it,
Chavez był zbyt przebiegły, a naród stanął za nim murem. To wydarzenie bez precedensu w dziejach Ameryki Łacińskiej.
which was a phenomenal moment in the history of Latin America.
Irak dwa tysiące trzy.
Iraq actually is a perfect example of the way the whole system works.
Doskonałym przykładem funkcjonowania systemu jest Irak.
So we economic hitmen are the first line of defense.
Ekonomiści od brudnej roboty pierwsi ruszają do boju.
We go in and we try to corrupt governments and get them to take these huge loans, which we then use as leverage to basically own them.
Próbujemy skorumpować władzę, skłonić do zaciągnięcia pożyczek, które potem wykorzystujemy przeciwko nim.
If we fail, as I failed in Panama with Omar Torrijos and in Ecuador with Jaime Roldos, men who refused to be corrupted, then the second line of defense is we send in the jackals.
Jeśli się nie uda, tak jak mnie w Panamie i Ekwadorze, do akcji wkracza drugi rzut. Szakale. Obalają przywódców lub ich eliminują.
And the jackals can either overthrow governments or they And
Nowy rząd już nie dyskutuje, tylko słucha poleceń, bo wie, co będzie, jeśli się postawi.